No elo, elo, chwilę mnie nie było. Aż siedem, sześć dni. Także co, vlog taki. Zapraszam. Słuchajcie, słuchajcie, teraz jadę sobie do Czech. A vlog no z dwóch dni będzie, z jutra będzie też. E, na zakupki sobie jadę, także co? Zrobimy jakieś teściki. Słuchajcie, sezonowe zboże. Tutaj jest. Tak to wygląda. Makro.
Vážení zákazníci, rádi bychom vás upozornili na právě probíhající výprodej ve výprodejovém koutku v oddělení mléka. Sled.
Pecivko. Słuchajcie, patrzymy, co tutaj teraz jest. Co tutaj jest? Utopencji jakieś. Utopencji. Dalej lecimy. Roladki takie. Proszę bardzo, tak wygląda rolada. <laughs> Tu dalej mamy jakieś Meksyki. O, same drzwi się zamknęły nawet. Oliwki.
Słuchajcie, jesteśmy na benzina. Idziemy sobie. Benzina Stop Cafe to jest taki Orlen czeski. Wchodzimy tu sobie. I o dziwo mało półek. Patrzcie. Tutaj. Yy, bardzo małe powiem. Patrzcie, tu są wszystkie to co w Polsce. Tylko że no coś mi się wydaje, że mało tych rzeczy tutaj jest. Jakoś tak mało, bym powiedział. Zaraz zrobimy sobie test czekolady tutaj. Także co, zaraz się widzimy. Poproszę czekoladę. Czekoladę Milkę. Eee, z automatu, tak, tak.
Jako, jako tam? No.
Tak?
Máte drobný?
Tak, drobny.
Tak to můžete naházet rovnou.
A. Mhm. Słuchajcie, tutaj takie, patrzcie jakie tutaj są takie no monetki. Nie płacisz w kasie, a ja myślałem, że w kasie. <laughs> Haha. Test zrobimy pewnie taka sama, bo jest Milka. Dobra, także widzimy się w autku. Jeszcze raz wam pokażę, Orlen wygląda cały tak. Słuchajcie, także co? Leci czekoladka. Dobra, taka jak w domu, Milka. No i teraz lecą żelki. Haribos. Także co, próbujemy szybko. Pyk, otwieram to szybkie. I teraz pyk. Szybko. Mm. Malinowe. Także co? Widzimy się za raz.
Słuchajcie, ja wczoraj wróciłem, już wam nic nie nagrywałem. Poszedłem sobie spać od razu. No i co? Przed chwilą wstałem i dzisiaj, jak wiecie, mam urodziny z siódmego stycznia, także ja robię przygotowania. Zapraszam dalej, druga część. Wczoraj był szósty, dzisiaj jest siódmy, taki vlożek. A niedługo wleci odcinek taki z Sylwestra i e, razem z urodzin. Patrzcie, jak moje koty hałasują. Także co, zobaczycie, będę ciasto piekł czy coś. Już tak, pakujemy sobie drukareczkę, bo będę drukował potem zdjęcia. Tutaj przygotowana już jest bluzka Pogoni i spodnie pod nią. Perfumki. A, i zmiana planów. Nie będę jednak robił sernika, bo nie zdążę. Babeczki zrobię. Pogoda taka średnia, bym powiedział. Ja zawsze jak gram w fifkę, no to zawsze tylko online, yy, czyli sezony. Albo sezony, albo karierkę, także yy, no zaraz też będę grał. Pogoda średnia na jeża. Jojo! Jojo robi podchody do pada. A Zdzicha? Zdzicha sobie śpi. Także co? Idziemy już po plecak. Bierzemy plecak. Ten jest plecak na laptopa. O, a ten jest plecak na drukarki. Także co? Jakieś pieniądze są w tym plecaku w ogóle. O, pakujemy. Na razie zamykamy. Oczywiście w takie ważne dni nieśmiertelnik musi być noszony. Ja kalendarz z zeszłego roku sobie przerzuciłem na styczeń. <laughs> Oczywiście. Dobra, także ja teraz idę do kuchni. No i co? Będę piekł serniczek, choinka taka, pyk. I będę piekł teraz serni... E, nie serniczek, tylko będę zaraz piekł, no, babeczki. Babeczki będę piekł. Także zaraz się widzimy. Słuchajcie, dwa jaja lecą na babeczkę. Słuchajcie, ja tutaj już babeczki nałożyłem. Tak wyglądają, się prezentują. No i co? Na urodzinki, nie?
Słuchajcie, ja przygotowuję się na imprezę. Już powoli. Na Sylwestra, urodzinki. Także co? Ja kończę. O, psikniemy się. Proszę bardzo, pyk. Tu pryśniemy. O, pyk. I ten. No i co? Widzimy się w następnym vlogu. Żegnam was dzisiaj, witam was jutro. Ja byłem Żyłka, subujcie. Cześć.